Jak widać, leżę, leżę padnięta, yy, leżę padnięta na plaży. Nie, żartuję, padnięta jeszcze nie jestem, chociaż jestem trochę obolała po wczorajszym treningu. Ale jak widać, leżę, odpoczywam, słucham muzyki. Co prawda teraz nie, bo jak nagrywa, to, to wyłącza muzykę, ale generalnie słucham muzyki. Cała jestem w filtrach, wysmarowana, także trochę mogę poleżeć. Później popływać, później wyschnąć i później pojechać na trening, a na razie odpoczywać. No niestety za długo tej muzyki nie posłucham, co prawda mam z ładowarkę, ale nie podładowałam dobrze telefonu, jak to ja. Także niestety czasem tak bywa, a ja wolę trenować z muzyką. W głosowaniu tam patrzyłam, najwięcej jest na te zapachy z retro vintage, jakimś tam niuansem, klimatem i tak dalej, oraz na szufladę budżetową. Także mm, będą w miarę sobie równolegle szły. Tak naprawdę wyzwaniem majowym, ale rozpoczętym już w kwietniu, tak w drugiej połowie, bardziej końcem kwietnia, była kwestia retro vintage. Jest taka seria już z dawno, dawno na moim kanale. Ona później była, czasami się pojawiała, miała być właśnie reaktywowana. Natomiast i to w przypadku kwestii budżetowej może trochę mniej, i to w przypadku kwestii retro, ja muszę mieć całkowicie cały czas ten dostęp do moich szaf perfumowych, a teraz troszeczkę sobie może nie tyle przyblokowałam, co trochę jest inaczej to tam zorganizowane, że tak to ujmę. Natomiast jak najbardziej mogę to realizować. Ostatnio takim zapachem sprawdzanym, który zdecydowanie chciałam przedstawić w serii Retro Vintage, jest to zapach, który ma jakiś klimat, ma jakąś aurę tego typu. Jest to zapach marki Annick Goutal, nazywa się Grand Amour, czyli Wielka Miłość. I to jest w ogóle jeden z takich samych początków, ja mam w dawnej wersji w ogóle flakon, jeden z takich samych moich początków w niszy. Powiedzmy około siedemnaście lat temu faktycznie mocno wsiąkłam w perfumoholizm. Bardzo szybko poszło to w niszę i tak gdzieś mniej więcej około piętnaście lat temu mocno w niszy. Powiedzmy, mogę się trochę mylić. Wylądowałam, że tak powiem, na przykład jeszcze, to było dawne miejsce, nie to aktualne, w Quality Misala we Wrocławiu.
Poznałam wówczas na przykład zapachy Bonda, zapachy chyba było też L'Artisan, zapachy Annick Goutal, zapachy było też Carthusia. I pamiętam, że poznawałam wówczas właśnie Grand Amour Annick Goutal, poznawałam również z Annick Goutal na pewno Eau d'Adrien. I powiem tak, jeżeli chodzi o Grand Amour, miałam wtedy właśnie też bloterki powsadzane między strony katalogu Quality, pamiętam. Grand Amour jawił się mocno taką kwestią trochę nie dzisiejszą, specyficzną, ale intrygującą, ale taką mocno zasuszoną, mocno trochę zakurzoną. Takie róże zasuszone między, powiedzmy, zakurzonymi książkami, tego typu aura. I to faktycznie było takie nostalgiczne, takie specyficzne, takie melancholijne, takie przenoszące w czasie i takie nieaktualne, nie dzisiejsze, przez co właśnie takie w stronę trochę retro, trochę vintage. Oczywiście nie w takim wydaniu typowo retro vintage, jakieś aldehydy, szypry i tym podobne, ale faktycznie jakiś pierwiastek znaczący tegoż klimatu jak najbardziej był zauważalny. Także Grand Amour, Annick Goutal, nowej wersji chyba nie poznałam. Um, może jako miniaturkę tego filmiku wstawię zdjęcie flakonu. Do tego zapachu jeszcze będę wracała, także jeszcze myślę, że w serii perfumowe Imię Róży to jest jedna z dwóch serii na moim kanale poświęcona nucie. Dodatkowo jest też seria Flower Power, to tam są w ogóle filmiki z różnymi kwiatami podpięte, ale właśnie perfumowe Imię Róży, to oczywiście ten film też będzie podpięty oraz pod serię retro, ale właśnie w ramach serii perfumowe Imię Róży jeszcze się będę mocniej przyglądać Grand Amour tej dawnej wersji w różnych aurach pogodowych. A jak widać, ręcznik mi się suszy po naszej porannej kąpieli. I tak sobie siedzę i tak sobie mm, staram sobie i posłuchać muzyki, się troszeczkę wyciszyć, bo miałam pewien problem wczoraj, który się dzisiaj w zasadzie rozwiązał, ale zaraz mi doszedł po chwili nowy. No ale teraz mam nadzieję, że tym przebywaniem tutaj e, wiatrem uspokajającym, obserwacją e, fal i bałwanów, tym tutaj szumem e, zauważalnym i przesłuchaniu muzyki, e, mam nadzieję, że się wyciszę i że jakoś się oderwę i też w pływaniu mocno to te negatywne emocje ulokuję, tak samo jak wczoraj właśnie w tym treningu też mocno to wszystko, jakieś tam problemy, nie problemy ulokowałam, to tak myślę, że dzisiaj pójdzie w, w kwestię przepływania, treningu morskim. W treningu morskim też się mocno odstresuję, wyładuję, nie wyładuję, ale też trening morski to ma po prostu tysiące korzyści.
A jeszcze troszeczkę inaczej tutaj um, dokończę ten film, dlatego że skoro już mi tak nie wyszło, że tak powiem, ta mocna, mocne zadanie, mocna realizacja serii retro w maju, trochę rozpoczęłam wcześniej i troszeczkę tam porealizowałam w kwietniu, więc tyle dobrze, ale no dzisiaj mamy którego? Momencik. dwudziestego drugiego maja, o wielokrotność jedenastki, także musi być dobry dzień. Więc taki powiedzmy ponad tydzień został do takiej troszeczkę intensywniejszej realizacji reaktywacji serii Retro Vintage, ale tutaj opowiedziałam o Grand Amour. Natomiast może też połączę to z tą wybraną serią budżetową, czyli właśnie jakie zapachy budżetowe mają jakieś retro vintage klimaty, którymi warto się zainteresować. Jest troszeczkę naprawdę budżetowych, a udanych szyprów. Takich szyprów klasycznych, takich szyprów niekoniecznie fizjologicznych, niekoniecznie jakichś tam cierpkich, niekoniecznie jakichś tam problematycznych, ostrych, gorzkich i w ogóle takich dosyć słodkawych szyprów klasycznych. W stylu, nie wiem, Clinique Aromatics Elixir właśnie mamy na przykład Chic Yardley. Ten, ta wersja, którą poznałam, była taka w zasadzie trochę słodkawa, taki słodkawy, klasyczny szypr. Mówię słodkawy, klasyczny w sensie słodkawy mam na myśli, że on nie jest jakimś zielonym szyprem, że on jest jakimś ostrym szyprem, że on jest jakimś gorzkim, kwaśnym, cierpkim i w ogóle jakby. Zresztą w przypadku szyprów faktycznie możemy mieć do czynienia z czymś takim właśnie bardziej kwaśnym, natomiast ja oczywiście unikam używania tego pojęcia, według mnie najlepszym słowem będzie zawsze używanie słowa cierpki, bo to nie ma wydźwięku negatywnego. Natomiast, więc Yardley jest też taki szypr Cabochard, Grace Cabochard, w dawnej wersji, bo nowej chyba nie poznamy, wiem, że nadal jest taką stronę szyprową. Natomiast Clinique Aromatics Elixir z tym pokładem retro nadal można w dobrych cenach utrafić. To nie są wysokie ceny, to są ceny, myślę, że na poziomie tam powiedzmy maksymalnie dwóch złotych za mililitr, przynajmniej tak ostatnio widywałam, także jak jeszcze coś z retro klimatem. Bywało w dobrych cenach, wówczas wskazywałam to. Wówczas wskazywałam, mówiłam o tej perełce, odkryłam dzięki Dominice. To jest zapach, chyba się mawia Cardin, Cardin, nie wiem, ten Rose w różowym flakonie z bardziej stylu Sisley Soilun, czyli szypru miodowego Sisleya. I jak sprawdzałam, kiedyś już opowiadałam w późniejszych filmach, od zakupu późniejszych, że były wcześniej przed Sisleyem. E, także trochę gorzej z dostępnością, ale trafiają się gdzieś tam na O L X-ie, widywałam nawet jeszcze ostatnio, także to można mieć na uwadze a propos takich i budżetowych, i retro, i vintage klimatów. Co jeszcze? Jakieś takie budżetowe kwestie. Mamy zapachy pani Walewska i jakby One, jak sprawdzałam, mamy aldehydowiec klasyczny, ale pamiętajmy o tym, że aldehyd nie jedno ma imię, to opowiadałam w filmie takim trochę prostującym, trochę dla początkujących, trochę prawda perfumowa, serii prawda perfumowa, właśnie o różnych aldehydach, bo są nawet aldehydy, aldehyd, który pachnie, nie wiem, kokosem, aldehyd, który pachnie brzoskwinią, aldehyd, który pachnie wiśnią, migdałami, e, zieloną wiosną, także naprawdę bardzo dużo różnych, marcepanem, e, więc e, no nie można tak traktować aldehydu zero-jedynkowo. Em, Mamy właśnie klasyczną, tą chyba niebieską, e, aldehydową e, panią Walewską, ale też em, z tych pani Walewskich e, jest też z takim retro klimatem, któraś jest, ale nie pamiętam koloru, taka właśnie szyprowa. Taka klasycznie szyprowa, taka nieproblematycznie szyprowa, nie za gorzko, nie za ostro i w ogóle. Em, Dosyć z takim trochę retro, e, retro kwestią można mieć na uwadze Cabotine te zielone, bo one są trochę w stylu też w ogóle Tendre Poison Diora. E, Z jakąś taką powiedzmy retro duszą, takim retro głębią, retro klimatem możemy mieć na uwadze Cobrę em, z Jeanne Art, które chyba były przed klasyczną trucizną Diora. A propos takiego właśnie mroku, śliwki, e, ciężkości, głębi, nostalgii, e, jesieni i tak dalej. E, Też budżetowym e, zapachem z retro klimatem to jest coś jeszcze, a wiem, Joop, chyba się mówi Joop, Joop Femme. Pamiętajmy, że femme czytamy jako femme, homme czytamy jako om. Kobieta, mężczyzna, nie czytamy żadne femme, tylko femme. To już nagrywałam w ramach serii dla początkujących i w ramach serii język francuski a perfumy. Ogólnie mogę muszę wrócić do zajęć z francuskiego, może to będzie moje wyzwanie, ale już nie maja, maja się kończy, czerwca, no nie wiem, czerwiec, wakacje, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie yy, chyba to trzeba włączyć jako wyzwanie, tak, tak. Ym, Joop są bardzo w stylu mm, Amouage Memoir damskich. I one mają coś takiego trochę retro, ym, klimat, mrok, głębia, wieczór, noc. Te Joop mają też trochę takich też cieplejszych, słodszych kwestii, ale jak najbardziej kwestie takie trochę nie dzisiejsze, trochę retro vintage możemy wskazać. E, miałam kiedyś flakon i, i dobrze ten zapach wspominam. Miałam kiedyś taką koleżankę, która e, miała takie upodobania bardzo do czarnego koloru, takiego stylu gotyckiego, gotyckiego i właśnie ten zapach w ogóle jej się bardzo, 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 bardzo podobał.